Ty, mam sygnalizatory. A nie, to nie ta firma. Hola amigos.
Hola amigos, witajcie w odcinku wigilijnym. Jak widzicie, Mikołaj nas hojnie obdarował. Mamy jeszcze dla Was za, do zaprezentowania dwa mystery boxy. To są te wersje za y, sto pięćdziesiąt złotych. Yy, także zobaczymy. Jest jedna wersja prosto ze sklepu w Holandii. Tak, Patryk?
Tak, tak, no. A druga co? Chyba z Polski zamawiałeś, nie?
No zamawiałem z polskiej strony, ale też z Holandii leciało. Także nie wiadomo, zobaczymy.
Aha, aha.
Ale widzicie, plomby się różnią.
Ale są, ta, inne te są.
No i w, moje, w moich jest, są sygnalizatory, nie? W, mo-, w moim boksie są sygnalizatory, także, także no co, otwieramy, zobaczymy co jest.
Tak, tak. Nesza, no.
Proszę bardzo, czyń honory.
Już pokaż, tak. Mieliśmy to kiedy indziej nagrać, ale ja już nie wytrzymałem, mówię dawaj, nagrywamy.
No. <laughs> Przycisło Patryka, a też chce, chcemy, żebyście razem z nami zobaczyli, co, co jest w środku.
Zobaczymy, co to tam jest w środku. No. Nie no. Siano. Eee.
Powiem wam, jestem zadowolony.
<laughs>
Znowu rzecz, która od razu mi wpadła w oko.
No.
Także
Czekaj, teraz sobie jakoś tu zawinę tak fajnie. O. Cyk, sianko. No i co? Ty zaczynasz? Czy ja mam zaczynać?
mogę zacząć.
Eee, ty masz fajne.
Co mi wpadło w oko?
O, cholera.
Spławik do Ziga.
No, no to już jest.
W poprzedniej paczce widzieliście, dostałem do Ziga takie jakieś ziglinki. Tu jest fajny spławik do Ziga i w tym roku na pewno, na pewno Zig będzie, będzie grany.
To, to, to jest znak.
To jest znak.
To już znak jest, no.
Dalej to są takie wkrętki do Ziga. Zobaczcie, taka fajna sprawa. Czyli taki zestaw zigowy tu trochę się trafił. Do tego haczyki ósemki, Ronnie Rig i to jest Slip the Rig czwórki. Fajne haczyki. Fajna sprawa. No i tak, kółeczka do blowback riga, fajne dwa milimetry. Elegancka sprawa. Do tego tutaj jest zestaw. To jest po prostu bezpieczny klips.
Tak, żeby sobie zmontować. A masz cały zestaw?
Tak, żeby zmontować. No nie wiem, zobacz.
No masz różny ten, no.
No, takie akcesoria do montażu bezpiecznego klipsa.
Na zryweczkę.
Na, na zrywkę. Tak to wygląda. Wszystko widać? Do tego Shock Leader. To jest chyba strzałówka. Strzałówka pięćdziesiąt L B.
Tak, ta lider, no. Lider będzie, no.
Fajnie, bo ostatnio trochę pozazdrościłem strzałówki i dostałem też strzał, strzałóweczkę, do tego haczyki.
Do dwudziestu dwóch kilogramów, nie? No to...
Tu widzę.
Ty.
Yy, czotklały siódemki i takie dziesiąteczki, fajne haczyki. To haczyków już mam takich mniejszych na cały sezon. I do tego yy, też taki lider, czyli taki do takiego grubszego połowu, gdzieś na jakieś kamienie, bo to jest chyba właśnie taki yy, lider na, na jakieś przecierki, nie? Żeby, żeby ten.
Tak, tak, no.
Także, no co, na pewno spławik wyróżniam z tej paczki. Ciekawa sprawa, parę haczyków, no takie jak widzicie, jak te boksy są, jakie są.
Mhm. I standard.
Jako prezent może fajne, takie wrzucić do skrzynki, coś się zawsze wykorzysta, nie?
Dobra, no i co? I teraz moja kolej. Może wybiorę najpierw haczyki, jakie dostałem tutaj. Eee, dwa rodzaje. Siódemeczki, ósemeczki. Eee, to są jedne, to siódemki są klaw. Drugie są brud, coś w tym stylu.
Już takie malutkie, nie?
Malutkie haczyki. No to akurat na, na, na zimę myślę.
No, no.
No, czy na ostrożne ryby bardzo. Tutaj tak samo jest, są te... A to są już te nowe klipsy chyba, nie?
Jakaś. A, też takie małe klipsy.
No. To na, na, na zrywkę z Nasha. Nie, nie widziałem chyba takich jeszcze nawet.
No.
Jakieś coś, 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 coś nowego. No tutaj co mamy? Fluokarbon.
O, fajny, bo jest ten.
No zero sześćdziesiąt, dwadzieścia metrów.
Pisze super soft, czyli będzie taki miękki.
No dobrze by było, nie? Akurat mi się przydało, też mi się po-, potrzebowałem.
No, mogę otworzyć?
No spoko, otwieraj, zobacz. No i co, zestaw jeden z fajnym haczykiem. Rozmiar szósteczka. Gotowy zestaw. No ja nie łowię ogólnie na gotowe zestawy, no ale na szybką taką akcję zawsze się przyda. Co tutaj? Bite floss, którego potrzebowałem w sumie, bo mi się już kończy tak samo. Także bite flossik z, z Nasha, spoko. Tutaj te pianki, które wyważają wam na przykład orzecha tygrysiego, robicie sobie dziurkę i wyważa wam to wszystko. Robi się taki jak a la pop-up. To jest do tych klipsów, do, do, na, na zrywkę. Czyli już mam taki zestawik na te klipsy. To co to? To do Z-Riga jakieś coś, nie?
No, no, no.
A to jest na ten, na...
To wkrętka taka jakaś, nie?
Aha, to wkrętka i... Nie wiem, nie, nie znam się na, tak za bardzo na Zigu, nie widziałem czegoś takiego jeszcze w sumie. No ale warto mieć zawsze, nie? No i co? I też taki sam zestaw dostałem, tak?
Hmm.
Quick.
To ciekawe może być.
No.
Jest na, na zobaczcie, łowisko za kole A.
A to jest... Z tego mogę sobie zrobić yy, zestaw na zrywkę, tylko po prostu zamiast fluo, fluokarbon, yy, Leadcora, to mam tutaj fluokarbon po prostu, nie?
No, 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 taki wytrzymały, wytrzymały jakiś to będzie.
Tak. No nie ma przynajmniej tego sznurka na dnie, jest, jest żyłka, którą miej, miej zauważyć. Tutaj co? Kolejny gotowy zestaw. Szósteczka, też fajny haczyk. I to jest chyba bezzadziorowy, tak? Bezzadziorowy haczyk, też fajnie. No i ostatnie co? P V K.
V Jaki to jest rozmiar?
Tak, zero trzydzieści trzy.
trzydzieści siedem milimetrów, petarda.
trzydzieści siedem to jest zero trzydzieści siedem, sorry, trzy metry. No, no i też fajna opcja.
Tu jeszcze, zobaczcie, pakowałem ten fluorokarbon. Zobacz, taki jest dość gruby ten fluorokarbon.
No.
Taki, jest taki miększy, ale, ale jest bardzo gruby.
Ale jest i taki, jest i tak, no, no zero sześćdziesiąt to.
No, bardzo gruby fluorokarbon.
Ale on jeszcze jakąś taką gumową powłokę ma w środku, patrzcie.
No. Nie, to żeby się nie rozplątało ci, nie?
No chyba tak, no.
Takie gumeczki.
Nie widziałem też z tego. Fajnie, fajnie. No ja zadowolony jestem tak samo.
No. No, takie fajne rzeczy. No, ten spławiczek to mi tu, kurde.
No spławiczek to chyba najlepszy traf, traf, nie?
No, taki, no szkoda zawsze tam, nie wiem, z siedem dyszek taki spławik.
Z tego wszystkiego. Nie, no one drogie na pewno są, nie?
No, szkoda mi było trochę na taki spławik, a tak to przynajmniej dostałem prawie cały sprzęt do Zigriga, nawet haczyki, także fajnie.
No jest, nie?
Także, no to taki wigilijny odcinek. Teraz, że tak, że tak powiemy, pastereczka.
Tak, na szybko, na świeżo.
<laughs> Trzeba trochę posiedzieć z rodzinką.
Jakieś piw piwko małe wypić i...
I Wam też życzymy wesołych, zdrowych, pogodnych świąt.
Dokładnie. No i szczęśliwego nowego roku, tak?
Wszystkiego dobrego i szczęśliwego nowego roku, aczkolwiek nie chcemy obiecywać, ale może się coś pojawi jeszcze w tym roku.
Czy jeszcze będziemy żyć? Szczęśliwego nowego... Tak, ostatnia jakaś taka zasiadka w tym roku i pierwsza w przyszłym roku, ale na spokojnie.
No.
Zobaczymy, jak będzie wyglądać Sylwester.
No.
No.
No to do zobaczenia. Dzięki.
Trzymajcie się.
Hej.
Hej.